E, dostałam to za darmo, nie wiem w ogóle, to jest z Fenty Beauty, to chyba dostałam od Sephory, nie wiem. Ja nie wiedziałam w ogóle, że ja dostaję paczki od Sephory, w sensie nigdy wcześniej mi nie wysyłali i nagle patrzę, o, Sephora. I nie wiem za bardzo, co to jest, ani do czego to się używa. Ja to używam pod podkład i wydaje mi się, że to jest coś fancy, bo Fenty Beauty jest drogie i fancy, więc używam to, ale czy ja widzę jakąś różnicę w moim make-up? Eee, nie wiem, zobaczymy. Ja dopiero to używam czwarty dzień, więc pokaż cycuchy. Bro! I'm gonna need you to shut up, don't. Fuj, ale ja jak to dodałam to na story, to dużo osób pisało, że też ich obrzydza to słowo, więc to nie jest tylko jakiś mój wymysł. Jadłaś lody ekipy? Nie, nie jadłam! Nie jadłam, a szukam i szukam i szukam. I um, wczoraj mój brat, on już jadł chyba czwarty raz, Toni. I on wczoraj leżało tutaj opakowanie i pierwszy raz mogłam chociaż zobaczyć to opakowanie na żywo, bo nigdzie nie ma tych pieprzonych lodów. Ale teraz niby w Biedronce i w tym będzie? W Lidlu chyba, czy coś takiego? Mi się cera pogorszyła, by the way. Look at this shit. But she's still cute. She's still cute. Ja jeszcze uczę się akceptować swoją cerę z trądzikiem, bo to jest jeden z moich największych kompleksów. Od Maka taka cera Lexuwa. Możliwe, możliwe. W ogóle ja brałam tą antykoncepc- antykonce- antykoncepcję na cerę i teraz przestałam brać. Ale w życiu, oh my gosh, ja nie wiem. Ja jak brałam tą antykoncepcję, byłam strasznie wrażliwa. Ja o każde małe gówno płakałam. Wszystko. Ja, ja bym się potknęła o, nie wiem, jakiegoś banana czy coś i ja bym zaczęła płakać, bo mi by było przykro, że y, ten biedny banan, bla, bla, bla. W sensie po prostu byłam strasznie wrażliwa i o wszystko płakałam. I teraz jak nie jestem już na tych tabletkach, to jest o wiele lepiej, naprawdę. O wiele, o wiele lepiej. Chociaż miałam na początku taki problem po zejściu z tych tabletek, że ja chciałam płakać, ja czułam potrzebę płakania, a nie mogłam. W sensie coś mnie blokowało, więc nie wiem, to było dziwne, ale teraz już jest git. O, co? Oplułaś się, że taka mokra? First of all, Radek, um, nie, to, oh my gosh, a propos, okej, bo teraz tak zrobiłam. Nie, Radek, to jest woda. Słuchajcie, ja zgubiłam, e, znaczy nie zgubiłam, tylko oderwałam sobie e, dwa paznokcie i teraz moja ręka wygląda tak. A ja mam dosyć e, dziwne spotkanie dzisiaj. I tak dziwnie przyjść z takimi, oh my gosh. Nie wiem, czy ja mam ubrać rękawiczki? Czy ja mam ubrać rękawiczki i udawać, że, że się boję koronawirusa czy coś, że o, rękawiczki, bo nie chcę dotykać. Nie wiem, czy, czy ja mam ubrać może fancy rękawiczki albo plastrami sobie tutaj. Na jakim profilu byłaś w Elo? Na ByoAng. Na ByoAngu byłam. Masz kontakt z NATSU? Nie, nie mam kontaktu z NATSU. Znaczy, nie, nie mam, ale napisała do mnie kilka dni temu i Jest takie słowo chyba props, w sensie fajnie, że napisała prywatnie, a nie wyciągała tego publicznie, więc to było miłe z jej strony. Ale nie, nie mam z nią kontaktu, ale pod koniec naszych wiadomości po, ja albo ona, nie pamiętam, kto pierwszy wyszedł z inicjatywą właśnie, żeby, że musimy pogadać, spotkać się, ale nie wiem, czy dojdzie do tego kiedyś. Zobaczymy. Ej, strasznie, strasznie potrzebuję tego do ucha teraz. Serio? Idziecie ze mną. I got it. Okej, teraz e, muszę was położyć tak i muszę sobie zrobić. Oh my gosh. O kurde. Wow, jak jest... O, ja pierniczę. Beautiful. Okej, już kończę. Co z tym przyjazdem obserwatorem? Ja to będę robić jeszcze. To będzie, to będzie, spokojnie. Co z twoimi studiami? No właśnie, nie wiem, czy kojarzycie, yy, ostatnio był dosyć trend na TikToku, w sensie ciśnięcia mnie. I ja w tamtym momencie sobie uświadomiłam, jak bardzo niestabilne, niestabilna jest moja praca i moje miejsce w ogóle, w sensie jednego dnia ludzie cię mogą lubić, a, a następnego nie. I gdzie ja będę za rok, gdzie ja będę za dwa. I um, moja mama właśnie cały czas mi mówi, żebym wróciła na studia i zastanawiam się. Tylko ja nie, nie wiem, co ja bym miała studiować, bo nie wiem. Jest jedna rzecz, która mnie interesuje, ale to jest dosyć ciężka rzecz do uczenia się. Um, I nie wiem, czy, czy to by było dla mnie, ale no to jest ciekawa rzecz bardzo. Um, jadłaś nowego hamburgera tego wegetariańskiego? Z maka! Nie, nie, nie. Dzisiaj właśnie chcę podjechać i chcę go spróbować. I chciałam nagrać tego TikToka a, albo na Instastory, więc może dzisiaj zobaczycie. Idziesz na, tre- na trening? Um, no, będę szła, jak wrócę do Warszawy. Ja bym chciała bardzo zobaczyć, jak jest na sparingu. W sensie ja bym chciała fizycznie zobaczyć. Po prostu jestem ciekawa, jak to jest dostać, you know, boom. Like, get hit, like, get beat up. Jestem ciekawa, czy to... Na pewno, okej, to nie, nie jest fajne, ale czy to jest na tyle scary, że ja w ogóle, oh my gosh, no, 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 no. Bo na razie M M A for me to jest, nie wiem, no jest ciekawe, ale no nigdy nie miałam sparingu, więc jestem ciekawa, czy ja bym Uciekła. Zostaniesz zakonnicą. Nie, ale ja kiedyś w Kościerzynie, jak jeszcze mieszkałam, dosyć długo myślałam, że będę zakonnicą. I ja pamiętam, moja babcia raz e, byłam z moimi kuzynkami, by, byliśmy na targu, w Kościerzynie są takie targi i tam wszystkie babcie ze wsi dookoła przychodzą i sprzedają swoje kury, jakieś tam mięsa, kury to są mięso, um, jakieś warzywa, owoce, różne rzeczy. E, I jedna babcia właśnie mówi, e, jakaś tam babcia sprzedająca mówi, o, jakie piękne dziewczynki, bla, bla, bla. E, ale będą ładne, coś tam, coś tam, coś tam. A moja babcia mówi, nie, nie, one będą wszystkie zakonnicami. I myśmy e, serio myślały, że my będziemy zakonnicami. W sensie dalej w stu procentach nie, nie ten, nie, nie zamknęłam tych drzwi, chociaż nie wiem, czy teraz ja bym mogła być zakonnicą, ale um, to by było śmieszne, jak ja, <laughs> jak ja bym uciekła do zakonu. Ale czemu filmik, czemu filmik na chillerce został zmieniony na prywatny? Um, ja dostałam ten filmik do akceptu i on od początku to nie podobało mi się to, co tam mówię, ale e, dobra, już był nagrany, nie chciałam tracić jakby ich czasu, ani nagrywek, ani nic, więc poszedł ten film, ale um, ja go później oglądałam i oglądałam i też widziałam komentarze i, i żałowałam to, co... Po... W sensie nie podobało mi się to, co ja tam mówiłam, w sensie to było po prostu... Nie chodzi mi nawet o Fagatę, jakby o Fagacie ja też tam nic takiego nie powiedziałam, ani o Maszy, w sensie no powiedziałam to, co powiedziałam, ale po prostu cały ten odcinek, cała moja wypowiedź tam, całość po prostu mi się nie podobało i i zdecydowałam. To w ogóle był, to był, ten odcinek w ogóle, no, ja, ja wezmę nauczkę z tego odcinka po prostu. Czasowo dziwnie się zgrało, ja też miałam dziwne emocje w sobie, też e, ja wiedziałam, że ten odcinek ma być juicy i w ogóle chciałam, żeby był juicy, ale mm, po prostu nie podobał mi się ten odcinek potem i usunęliśmy go. I ten odcinek też był taki jakiś dziwny, w sensie e, to był pierwszy taki reality, więc oni, wiadomo, jeszcze będą się uczyć i w ogóle, ale tam ja jakby cały czas gadałam tylko na kanapie, więc to było takie trochę dziwne, ale um, ciekawe, ciekawe, ale na pewno coś z tego wyciągnę. Wszyscy coś z tego wyciągniemy. Ile czasu uczyłaś się polskiego? Ja, mo, moja mama zawsze, jak, bo jak myśmy mieszkali w Stanach, to moja mama zawsze próbowała z nami mówić po polsku, ale myśmy nigdy nie chcieli, myśmy między sobą zawsze po angielsku, bla, bla, i moja mama zawsze mówcie po polsku, mówcie po polsku, mówcie po polsku. I myśmy umieli po polsku tak, um, tak, hej, ja chodzić na spacer chcę, bla, bla, bla. Wiecie, tak, że po prostu jakieś słowa pojedyncze, bla, bla, bla. Moje kuzynki, te, które przyjechały teraz ze Stanów do Polski wczoraj, one no tak po polsku średnio, średnio i będą chciały się właśnie uczyć i podszkolić. Um, więc ja im może pomogę w tym. Yy, najbliższe moje konto.
No ja to wyrzucam, daj to.
Jo, wyrzucasz to sprzedaj na Allegro!
No.
Bro, nie udawaj, że tego nie trzymałeś w szafie, żeby to sprzedać. A, gdzieś, aha, damska bluza. A, no, to jest moja bluza, którą ja dałam Toniemu.
To jest damskie?
<laughs> To jest normalna bluza. Bluzy nie mają orientacji, Tony.
Mają.
Nie, nie mają.
Mają.
Tony, it's a normal bluza.
What is this?
Any old place, California. It's a cute bluza. Um, ty się zamknij, gnoju pieprzony, pamiętasz?
Take your shit.
<laughs> Ha, pamiętasz to? Jak ty do mnie powiedziałeś na live, było coś takiego kiedyś, ty do mnie powiedziałeś, zamknij się, ty się zamknij, gnoju pieprzony. Dobra, sorry guys, no, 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 i dalej coś tam gadałam. Pamiętasz to?
Mm-hmm. Okay.
That was funny. Te opakowania na Allegro kupują za tysiąc złotych? Bro, give me that shit! My to sprzedajemy w takim razie. Tysiąc złotych my ass. Let's make this money.
Check inside.
There's nothing.
What do you mean nothing? Are you freaking blind?
Are you blind? Um, papa, oh, you're leaving? Dawaj włosy na blond. Słuchajcie, ostatnio byłam na... Przyszłam o tym.
Peruek.
E, I ja chciałam blond przymierzyć i przymierzyłam. I ja myślałam, że mi będzie pasować blond. Ja wiedziałam. Ja widziałam inne mulatki, inne, inne ciemniejsze osoby w blond and they look fire, you know, Beyoncé. Ja myślałam, że ja będę wyglądać jak Beyoncé. No, bitch. Ja wyglądałam... Mm. Oh, hell no.
Okay, down, no, no. Leave, leave it.
E. W Krakowie będzie padać podczas gdy... <laughs> Co ty pamiętnik sobie piszesz?
Matematyka. No, that's, that's matematyka.
<laughs> Jo, matematyka.
No naprawdę!
Jo, to jest pamiętnik.
What? Gdzie to było? To jest matematyka. Naprawdę.
W Krakowie będzie padać, podczas gdy ja zakochałem się w tej dziewczynie. Uwielbiam patrzeć jej prosto w oczy. Jej oczy przypominają mi gwiezdne... What the flip?
Mhm. Jeszcze tu jest imię, nie?
Basia? You like Basia? The fuck?